Cześć, witam w kolejnym odcinku. Dziś robię babkę ziemniaczaną. Yy, stosunkowo tani obiad, ale niezwykle smaczny, aromatyczny, a przede wszystkim o to chodzi. Nie powiem, że szybki, bo na, na upieczenie tego musimy troszeczkę poczekać, ale przygotowanie składników zajmuje naprawdę niewiele czasu. Na pewno yy, wielu z nas pamięta ten przepis z czasów dzieciństwa. Yy, Zaczynamy od pokrojenia boczku. Ja mam tutaj dwieście gram boczku. Ja mam boczek już w plastrach. I boczek kroję w drobną kostkę. Tak jak mówię, przepis pamiętający czasy P R L u. Ale takie przepisy często są najsmaczniejsze. Teraz boczek wrzucam na patelkę i będę podsmażał. Jeszcze dodam, że yy, ja miałem boczek wędzony. Teraz niech nam się to wyskwasza. Oczywiście yy, nie tak, żeby zostały same skwarki, tylko delikatnie podpieczmy go. Boczek się podsmaża, a ja w tym czasie pokroję sobie yy, suszone grzyby. Ja mam tutaj, można powiedzieć, garść suszonych grzybów, namoczonych oczywiście. No i teraz muszę to rozdrobnić. Po pokrojeniu będzie około, około trzech łyżek. Ja postaram się dość drobno. Grzyby nadadzą fajnego, fajnego, fantastycznego aromatu. Boczek delikatnie się wysmażył. <clears throat> Teraz przerzucam grzyby. I teraz jeszcze chwilę będę podsmażał. Do tego jeszcze ląduje cebulka.
I tak jak mówiłem, teraz jeszcze cebulka. Ja mam jedną taką dużą. Teraz zużyję połowę. Druga połowa po prostu w późniejszym etapie. Cebulkę kroję w kostkę. Od razu po pokrojeniu cebulę przerzucam do boczku. Teraz poczekam, niech ta cebulka się zeszkli delikatnie. Około dwóch do trzech minut. Teraz miska, tartka i lecimy z tematem. Najbardziej niewdzięczna chyba część tego gotowania. No ale niestety trzeba to zrobić. Ziemniaki ścieram na tych najmniejszych oczkach. Powiem na ciapkę. Przy okazji uważajmy na palce, bo wiecie, tartka ostra, chwila nieuwagi i może się zrobić krwawo. Tak więc ja teraz sobie ucieram. Jeszcze dodam, do, do, że mam tutaj kilogram ziemniaków. Ziemniaki mam starte. Teraz odlewam dosłownie kilka łyżek tego płynu, tej wody, która tutaj jest. Dosłownie około sześciu siedmiu łyżek odleję. Nie odlewamy tego całkowicie, nie odsączamy na żadnym sitku. Tutaj ta woda musi być, ta wilgoć jest potrzebna. Po prostu, żeby delikatnie odlałem, żeby nie wyszła ciapka. Teraz mogę zetrzeć cebulkę. Teraz mogę dodawać pozostałe składniki. Mąka. Ja dodam dwie takie płaskie łyżki. Tutaj wszystko zależy od gatunku ziemniaków, od klasy ziemniaków. Yy, czy mają dużo skrobi, czy mało. Ja po prostu do swoich dodaję dwie takie płaskie łyżki. Sól. Tutaj wszystko wedle upodobań.
Majeranek. Majeranku dam sobie taką porządną łychę. No i oczywiście pieprz. Same podstawowe przyprawy. Teraz wymieszam. Tak więc naprawdę przygotowanie tego nie zajmuje nam zbyt wiele czasu, pomijając czas pieczenia. Na, na efekt końcowy, końcowy niestety musimy trochę poczekać. Teraz skroję sobie około jednej łyżki koperku. Ponownie wymieszam. Do tego dwa jajka. Wiecie, ja tak nie wybijam sobie na jakiś podstawek, ale ryzykuję. Lepiej wybijmy sobie na jakąś miseczkę, na jakiś podstawek, żeby mieć pewność, że z tymi jajkami wszystko jest ok. Zapach tego koperku jest fantastyczny. Jeszcze do tego boczuś z cebulką, z grzybami. Coś fantastycznego. I już dokładam boczek. I teraz wymieszam i praktycznie mam wszystko gotowe. Gotowe do upieczenia. Teraz weźmy sobie jakieś naczynie żaroodporne i naczynie posmarujmy dość obficie masłem lub jakimś innym tłuszczem. Naprawdę, tutaj nie żałujmy tego, yy, tego tłuszczu.
Posmarowane. Przelewam i zapiekam. Piekę w ogóle. I właśnie tak to ma wyglądać. Jeśli chodzi o pieczenie, yy, będę piekł w dwóch etapach. Najpierw w temperaturze dwustu stopni przez, yy, przez pół godziny i później przez yy, godzinę, godzinę dwadzieścia przy, w temperaturze stu sześćdziesięciu stopni. Tak więc po pół godziny obniżamy temperaturę i pieczemy w stu sześćdziesięciu stopniach. Ziemniaki mam upieczone, no może raczej babkę ziemniaczaną. Teraz ukroję. Delikatnie ostygła. A to dlatego, żeby się po prostu nie porozwalało to wszystko. Nie wiem, jak to za bardzo ogarnąć. Dość obficie była posmarowana yy, naczynie masłem, ale czasami może się, może się przykleić. Jest, udało się. Fantastycznie wygląda, fantastycznie pachnie. Zobaczcie, chrupiąca na zewnątrz, a delikatna, kremowa w środku. I właśnie o to chodzi. Jeśli chodzi o smak, to jest naprawdę petarda. To jest tak smaczne, coś niesamowitego. Tanie jedzenie, tani obiad po prostu. Tak więc, kochani, jeśli macie ochotę właśnie na takie coś, na taką babkę ziemniaczaną, działajcie. Ja życzę Wam udanego wypieku, czy to wypieku, pieczenia. Życzę smacznego i do zobaczenia.